Dzień dobry, dobry wieczór. Akwarysta niedzielny się kłania. Sześćdziesiątka posprzątana. E, witajcie. E, posprzątałem sześćdziesiąt litrów w końcu po trzech tygodniach. Trzy tygodnie akwarium bez podmiany, zapylone, zawalone szyby. E, na live'ach e, to wam pokazywałem. A dla tych, którzy nie widzieli, zapraszam obejrzeć moje live'y z, te, z, z poprzedniego tygodnia i dwa tygodnie temu. E, jak to, jak to wszystko wyglądało. No i powiem wam, że tragedii nie ma żadnej, praktycznie żadnej. E, jest oczywiście trochę tych glonów i, i e, troszeczkę na buckach e, przypyliło te, te, te liście. Oczywiście Rejnecki Mini się troszkę zaglonił, te starsze liście troszkę je powykrzywiało, no ale to wszystko z tego, że no, parametry zachwiane, tak? Dzisiaj pojechałem do Andreasa, e, zawiozłem mu dwa słoiki wody, jeden między innymi z sześćdziesiątki, no i wyobraźcie sobie, że tak, azot na poziomie pięć, fosfor tam chyba zero przecinek sześć, o ile nie pamiętam, e, był, e, ale potasu zero, tak? Potasu jest zero tutaj w tym akwarium. Ja zawsze lałem, kurna, do tych moich akwarii tego, ten potas wiadrami. Widać, że znowu trzeba lać go, kurczę, wiadrami. A niestety mi się skończył, więc w tym tygodniu trzeba się udać na jakieś zakupy, a z tego co wiem, to w sklepach jedyny dostępny potas, jaki, jak, jaki tutaj jest, to jest no, Sichem. E, ale myślę, że może być Sichem. Tyle. No nic wielkiego tutaj w tej, w tej sześćdziesiątce się nie dzieje. Te podrosły troszkę mi neony. Te, te, te <laughs> ostatnie, które przyniosłem tam miesiąc temu, no dorównują już, już tym moim starym wielkością. Okej, no te trzy kirysy pstre, które tutaj wpuściłem, żyją i, i <laughs> stanowią postrach dla tych, dla, dla tych neonów. Może nie aż tak wielki postrach, ale od czasu do czasu, jak tam wy, wypłyną, no to te neony się zbijają w, w grupkę. A, ale i tak sobie tutaj nieźle, nieźle radzą i, i czują się jak u siebie. Eee, co, co tam jeszcze? No na razie uchraniam tą, tą sześćdziesiątkę od restartu, od jakiejś tam radykalnej zmiany. Niech sobie jeszcze na razie, nie, na razie rośnie. Mówię, ten potas wyrównam. E, wyrównam, to zobaczę, co się będzie działo, bo Mm. No są, no są dziury na liściach, e, są e, niedobory e, widoczne na tym. Zaraz o, takie może lekkie zbliżenia wam tu spróbuję zrobić. E, widzicie, no listki takie omszone tych, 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 tych bucków trochę. No i dziurki, dziurki też widać, nie? No ale to, to chyba rzeczywiście brak potasu, bo, bo, bo potasu jest zero, zero. Andreas robił to tymi swoimi nowymi testami. Mówi, że, że je kalibrował, sprawdzał na kualtropowskich nawozach, także myślę, że pokazują, pokazują dobrze. Reinecki nawet, kurna, spoko, coś tam, coś tam mu posłużyło i e, zaczyna rosnąć mi tutaj w tej sześćdziesiątce. E, dobra, no to tyle z sześćdziesiątki. Przejdziemy do trzysta pięćdziesiąt, bo w trzysta pięćdziesiąt no się troszkę, troszkę podziało za sprawą e, nowych mieszkańców. E, tak, e, no wrzuciłem taki krótki film, że, że no darowane ryby, e, znaczy kolega sobie, znaczy kolega, no może nie kolega, ale tam znajomy, e, e, kupił sobie ryby w sklepie, no i okazało się, że mu e, <laughs> sprowadziły taki terror, piątka takich maluchów wprowadziła mu taki terror w, w akwarium, że reszta ryb chciała, chciała uciekać. No i zadzwonił, czy nie wezmę, no bo, bo, bo co on ma z tym zrobić, no tak by musiał do kibla wyrzucić. Tak. E, rybki są świetne, naprawdę są świetne. Odkąd je mam, nos przy szybie przedniej w akwarium, non-stop, kurna, je oglądam. E, zachowania, no, no pielęgniczki, no co tu dużo gadać, pielęgniczki. Powiem wam, że, że mam uczucie takie, kurde, jak, nie wiem, e, dziecko paroletnie czekające na Mikołaja i otwierające prezent pod choinką wymarzony. Tak ja, kurna, teraz reaguję, reaguję na to moje akwarium, na tą moją trzysta pięćdziesiątkę, co tylko udowadnia, że, że po prostu, no, no <laughs> trzeba robić to, co się lubi, kurde, a nie szukać na siłę, nie wiem, e, rośliniaków i wagumi, kurna, jakiś tam <laughs> nie wiadomo czego. E, no lubię, lubię obserwować ryby, lubię, lubię patrzeć na te, na te, wiecie, utarczki, na te zaloty, na te, na te przepychanki, no, na te kryjówki, które one sobie, kurczę, tam robią, czy, czy no, no lubię, lubię, lubię oglądać po prostu ryby, no, no jestem rybiarzem, no, <laughs> nic tego nie zmieni niestety, żadna akwarystyka jakaś tam inna nie zmieni tego. E, tak jak wspominałem, e, Do, e, do Andreasa zawiozłem dwa słoiki. E, jeden słoik był e, z trzysta pięćdziesiątki i powiem wam, że nasadziłem rośliny nad wodą, prawda? Wiecie o tym. E, pokazywałem wam tam w poprzednich filmach, e, jak to wygląda, jak ta, jak ta część moja nadwodna wygląda. E, ale też większość moich starych, e, starych wi-, starych widzów, może nie starych wiekiem, ale tych, którzy mnie od dawna oglądają, e, pamięta moje perypetie z N O trzy, kiedy pokazywałem, że mi test Zooleka pokazuje prawie sto P P M-ów, jak to możliwe i tak dalej. Potem było pięćdziesiąt, ale te takie prawdziwe, te dwadzieścia, między dwadzieścia a trzydzieści P P M-ów azotu miałem zawsze w tym akwarium. Nie zgadniecie i nie uwierzycie, ile mam teraz azotu po zrobieniu tej części nadwodnej. Andreas jest świadkiem, on to mierzył, nie ja, więc ja tutaj ręce mam czyste. <laughs> E, i już wam mówię, dwa i pół P P M. dwa i pół P P M N O trzy. Fosforu mam troszeczkę za dużo, ale to, e, e, włożyłem woreczek Fosgardu, e, Seachema. Zobaczymy, jak to za parę dni będzie wyglądać. E, znaczy, no mam nadzieję, tam na trzy cztery dni go wo-, włożyłem, więc, y, po trzech czterech dniach wyciągnę i od razu po, e, e, popatrzę, jak akwarium reaguje, bo będę widział, bo mi w tym akwarium troszeczkę, troszeczkę wywaliło sinicę. Znaczy ja te sinice miałem już od, od jakiegoś tam czasu, ale, e, mm, no nie przejmowałem się nimi, bo to były takie małe ogniska, więc to starciem starłem pa-, palcami i, i nie, nie było problemu większego. Zresztą też wam kiedyś to pokazywałem. E, te rośliny nadwodne się przyjęły super, kurde, tutaj widzicie korzonki wypuszczają nowe, e, nowe już korzonki, takie te, te, te wodne, nie, nie ziemne, tylko wodne, e, więc myślę, że będzie, będzie wszystko, wszystko ok. Dobra, e, tyle na dzisiaj z update'iku niedzielnego. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!